Weź kwadratową kartkę, złóż ją po przekątnej, tak jak tutaj. Następnie złóż tę część na zgięciu, które właśnie zrobiłeś. Zrób to samo z drugiej strony. Następnie złóż tę część na głównej linii, tak jak tutaj. Uważaj, żeby zgięcie było wzdłuż tej linii, jest to ważne dla następnych zgięć. Zegnij dobrze. Zrób to samo z drugiej strony. Następnie zegnij ten punkt na ten punkt. Zwróć uwagę na róg kartki. Powtórz z drugiej strony. Teraz przejdźmy do najtrudniejszego zgięcia. Połącz dwa boczne punkty do głównej linii, tak jak tutaj. Następnie złóż ponownie kieszonkę na niej samej, aby stworzyć główkę. Podnieś prawą część głowy. Następnie złóż koniec na głównej linii. Przywróć prawą część na swoje miejsce i powtórz na drugiej stronie. Powinieneś otrzymać ten kształt. Złóż teraz dolną część głowy do punktu na górze, aby otrzymać buzię.
Następnie podnieś lewą część głowy i złóż jej koniec do środka, tak jak tutaj. Zamknij i zrób to samo z drugiej strony. Złóż całość na pół. Następnie złóż tak jak tutaj, uważając na tę końcówkę, która musi pozostać szpiczasta. Zgięcie nie jest dokładnie równoległe z linią na dole. Następnie zegnij drugi bok w tę samą stronę, zaczynając od przecięcia z głową, tak jak tutaj. Gdy otrzymasz ten kształt, otwórz ponownie lewą część głowy, aby przywrócić jej poprzedni stan. Teraz zegnij głowę do dołu. Otwórz jego buzię, tak jak tutaj. Następnie zegnij do tyłu w tym miejscu. Na koniec pozaginaj kilkanaście razy, aby ukończyć węża.